A już teraz przenosimy się na Ukrainę. Rosjanie stawiają fortecę. Ukraiński sił, y, ukraińskie siły zbrojne wykonały fotografie lotnicze rosyjskiego obszaru obronnego i fortyfikacji w pobliżu wsi Wołodymyriwka, położonej jakieś dziesięć kilometrów od Bachmutu. Zdjęcia, które Państwo widzicie, zostały opublikowane przez Radio Swoboda. Rosjanie obawiają się kontrofensywy sił zbrojnych Ukrainy pod Bachmutem, gdzie toczą się zaciekłe walki. Tworzą w pobliżu miasta potężne fortyfikacje. Z kolei strona ukraińska informuje o codziennych planach mobilizacyjnych okupanta w tak zwanej Ługańskiej Republice Ludowej. W Ługańsku mobilizacja ma obejmować po pięćdziesiąt osób, a w Ałczewsku i Perewalsku po trzydzieści. Z kolei, jak przekazała Ukraińska Agencja Informacyjna, Rosjanie budują również linię obrony w pobliżu Swatowa i Łymanu. Tymczasem ukraiński przywódca skrytykował po raz kolejny kontrowersyjną propozycję planu pokojowego złożoną przez amerykańskiego